Zdał sobie sprawę, że integralność jego powłok cielesnych oraz jego honor i podstawowe prawa człowieka stoją pod dużym znakiem zapytania. Ogarnięty kolejną falą przerażenia, szarpnął się w swoich lepkich okowach. Ludzie, opanujcie się, uwolnijcie mnie! Wrzasnął w kierunku widowni, tocząc błędnym wzrokiem po znajomych twarzach. Te jednak pozostawały nieprzejednane. Nikt nie zerwał się z miejsca, by ruszyć nieszczęśnikowi z odsieczą. Przeciwnie, na obliczach zgromadzonych w salonie malował się wyraz niecierpliwego oczekiwania. Jak na premierze głośnego spektaklu na chwilę przed wybrzmieniem trzeciego dzwonka i wygaszeniem świateł na widowni. Dalsze próby przemówienia do sumienia audytorium przerwał głos mężczyzny w stroju kata. Pobicia, wymuszenia, drobne kradzieże, akty wandalizmu, czyny lubieżne, kłopoty w nauce, uchylanie się od wypełniania obowiązku szkolnego, brak szacunku wobec starszych. To tylko niewielki wycinek z szerokiego asortymentu przewinień i występków, jakich od lat dopuszczał się widoczny tutaj bezbożnik. Każdy z was choć raz doświadczył nieprzyjemności z jego strony. Dzisiaj mówimy temu stanowcze nie. Najwyższy czas z tym skończyć. Krótki, acz dobitny speech został nagrodzony salwą gromkich oklasków. Dobrze gada! Precz z tym diabelskim nasieniem! Zawtórowała pomarszczona staruszka w fioletowej kapocie, garbiąca się w drugim rzędzie. Zasuszona kobiecina jęła wywijać w powietrzu sękatym kosturem, ściskanym w kostropatej, wygiętej artretyzmem dłoni. Niespodziewanie zerwała się ze swojego stanowiska, próbując przedrzeć się przez zgromadzoną gawieć w pobliże ławy. Jednak siła i refleks widzów z sąsiednich miejsc zapobiegły niechybnemu samosądowi. Tymczasem zamaskowany egzekutor ciągnął swój wywód. W tym miejscu muszę się wam do czegoś przyznać. Zawiodłem. Ten szatański pomiot jest moją osobistą porażką. Nawaliłem po całości jako rodzic. Patryk w mgnieniu oka zdał sobie sprawę, że zakapturzonym mistrzem ceremonii był w istocie jego ojciec, pan Wacław. Chłopiec w mig zidentyfikował charakterystyczny ochrypły tembr dobiegający z gardła, przez które przelano morze piwa Kapłon, a także przekopcono kilka ton krajanki tytoniowej potrzebnej do sporządzenia papierosów bez filtra marki Blotka. Ty skurwysynie, to ty mnie w to wpakowałeś! Ryknął czerwony z wściekłości hultaj. Nie mógł uwierzyć, że jego własny ojciec był w stanie zgotować mu tak niewesoły los. Tymczasem zdemaskowany pan Wacław nie zamierzał pozostawić tego jawnego okazania braku szacunku bez komentarza. Skurwysynie? Tak, to możesz sobie szczekać do swojego pijanego starego! Zgromił bezczelnego potomka, po czym huknął pięścią w blat tak, że zadzwoniły szklanki składowane w barku.
Mężczyzna gwałtownym ruchem zerwał z głowy brunatny worek, nie pozostawiając już żadnych złudzeń co do swojej tożsamości. Nachylił się nad oplątanym taśmą nieborakiem. Ich twarze dzieliło raptem kilka centymetrów. Powietrze wypełniające tę niewielką przestrzeń przesiąknięte było oparami przetrawionego alkoholu oraz wydychanych substancji smolistych do tego stopnia, że z pewnością nie spełniało wyznaczonych przez Międzynarodową Agencję Kosmiczną norm atmosfery, w której potencjalnie mogłoby rozwinąć się życie. Jeszcze jeden taki durny tekst i wydam cię na pastwę tłumu, gnoju! Wycedził przez zaciśnięte zęby Czujka senior. Purpurowe do tej pory oblicze niedorosłego rozpustnika momentalnie pobladło. Chłopiec zamilkł, nie chcąc skończyć zadeptanym lub rozszarpanym na strzępy przez żądną krwi publiczność. Szanowni Państwo, próbując wpłynąć na zachowanie i postępowanie tego jawnogrzesznika, wykorzystałem wszystkie dostępne metody wychowawcze. Wszystko na marne. Przez lata nie wskórałem nic, ani prośbą, ani groźbą. Pomimo moich starań, ten bisurman nadal kłamie, kradnie, wszczyna bójki, nie uczy się i nie ma za grosz szacunku do starszych. Zgromadzony w pokoju tłum zafalował gniewnie. Po pomieszczeniu poniosło się pełne dezaprobaty przeciągłe buczenie. O dywan, tuż przy jednej ze stołowych nóg, pacnął drobny przedmiot ciśnięty przez kogoś z końca sali. Obiektem tym okazał się być podgnity ogryzek od jabłka. Dlatego też zdecydowałem się na rozwiązanie ostateczne. Snuł wątek pan Wacław. Obecny tutaj osobnik zostanie publicznie ukarany za wszystkie występki i przewinienia, jakich na przestrzeni lat dopuścił się wobec społeczności osiedla. Następnie zostanie on komisyjnie pozbawiony swobód i praw obywatelskich. Jego status społeczny będzie odpowiadał indyjskiej kaście niedotykalnych. Oznacza to, że od dzisiaj ten szatański pomiot będzie mógł przebywać jedynie w wyznaczonych strefach na obrzeżach osiedla. Będzie mógł podejmować się jedynie najpodlejszych i najmarniej płatnych profesji, takich jak zamiatanie ulic, grzebanie zwłok, tępienie insektów czy kontrola biletów w środkach transportu zbiorowego. Dodatkowo przyłapany na naruszaniu przepisów prawa i ładu publicznego basałyk będzie mógł zostać poddany natychmiastowemu samosądowi w wykonaniu dowolnego, praworządnego mieszkańca osiedla. Sprawca linczu zostanie automatycznie zwolniony z odpowiedzialności karnej za ewentualny uszczerbek na życiu i zdrowiu poniesiony przez wyjętego spod prawa gałgana. Majestatyczną tyradę zwieńczyły gromkie brawa i wiwaty. Czujka senior uciszył gestem skandujący tłum. Proszę wszystkich o powstanie. Może być warszawskie. Sąd ogłosi teraz wyrok w imieniu Trzeciej Rzeszy Pospolitej. Zakomenderował oficjalnym tonem. Nim wybrzmiały ostatnie słowa, przez ciżbę blokującą wejście do salonu przecisnęła się kobieca postać.
Oczom zebranych ukazała się leciwa matrona, odziana w buty na koturnie, siatkowe getry antycelulitowe, a także kusy fartuch kelnerski. Babko, ratuj! Wrzasnął Patryk, rozpoznawszy w nieskromnie odzianej damie nestorkę rodu. Ta jednak wydęła wargi, parskając z dezaprobatą. Obdarzyła udręczonego wnuka krótkim, pogardliwym spojrzeniem, po czym zwróciła się w stronę pierwszych rzędów trybun zaaranżowanych na wersalce, manewrując trzymaną nad głową tacą, wypełnioną po brzegi wszelkiego rodzaju jadłem i napitkiem. Komu dolewki? Polecam kompot z rabarbaru i aromatyczną czechosłowacką kawę liofilizowaną. W ofercie mamy także konserwy naturystyczne oraz gotowane ziarna bobu. Odpowiedział jej las rąk wyciągniętych w kierunku lśniącej patery. Wygłodniali i spragnieni goście w mgnieniu oka do cna opróżnili jej zawartość. Gdy po frykasach pozostało już tylko mgliste wspomnienie, pani Zyta cisnęła naczyniem niczym dyskiem lekkoatletycznym w kierunku gawiedzi zasiedlającej fotele wypoczynkowe. Tam zostało ono pochwycone w locie przez kilku najzwinniejszych spektatorów, którzy następnie łapczywie wylizali zalegające w jego zakamarkach okruchy i popłuczyny po serwowanych specjałach. Nim na jednym z siedzisk na dobre rozgorzały rękoczyny mające za zadanie wyłonić nowego właściciela tacy, o sobie dał znać sektor K, którego nazwa wywodziła się od kanapy. Zasiadający w nim kibice zdążyli już przerzuć, a nawet wstępnie przetrawić rozdysponowany im przed momentem poczęstunek. Teraz głośno wyrażali swoją aprobatę, nie szczędząc komplementów wiekowej gospodyni. Człowiek pojadł, popił, to teraz by se poruchał. Zarechotał zajmujący oparcie wersalki wąsaty jegomość w berecie i poplamionym podkoszulku, opinającym pokaźnych rozmiarów brzuch. Pani Zyta gwałtownie odwróciła się w kierunku, z którego padła ta śmiała oferta gastronomiczno-towarzyska. Sala zamarła w oczekiwaniu na reakcję krzepkiej seniorki. Przez kilka długich sekund wydawało się, że wiekowa dama dworu doskoczy do autora tej impertynencji, złapie go za poły rozchełstanej koszuli i wymierzy siarczysty policzek. Tak się jednak nie stało. Zamiast tego nestorka rodu Czy obdarzyła bezkompromisowego amanta zalotnym uśmiechem. Przyjdzie i czas na to, kawalerze, odrzekła uwodzicielsko, przeciągając samogłoski niczym wieloletnia pracownica infolinii numeru telefonu rozpoczynającego się od zero siedemset. Męska część widowni rozpoczęła symfonię gwizdów uznania pod adresem bezpośredniej i otwartej na doznania cielesne kobieciny. Dźwięk był podobny do tego, jaki pobrzmiewa na sporym placu budowy lub nad murami jednostki penitencjarnej na widok przechodzącej w pobliżu wycieczki z przedszkola, hospicjum, domu dziennego pobytu lub zgromadzenia sióstr karmelitanek nagich.
Pani Zyta odwzajemniła ten dźwiękowy gest uprzejmości taktownym skinieniem głowy. Ale najpierw czeka nas jeszcze jeden przykry obowiązek. To mówiąc, babina wprawnym gestem chwyciła wiszącą na klamce od drzwi do salonu czarną sukmanę. Z małpią wręcz zwinnością wciągnęła ją przez głowę, szczelnie okrywając nieprzystojący szanującej się kobiecie przyodziewek. Następnie capnęła poniewierającą się po podłodze końcówkę od mopa i bez wahania zatknęła ją na czubku głowy. Na koniec z pomiędzy fałd czarnego materiału wydobyła tłuczek, służący zwykle do rozbijania mięsa na kotlety schabowe i samoobrony. Zamaszystym ruchem trzasnęła obuchem narzędzia kuchennego o blat ławostołu. Głowica ubijaka z impetem wylądowała kilkanaście centymetrów obok głowy przelęknionego Patryka, sypiąc wokół deszcz odłupanych od płaskiej powierzchni drzazg i odłamków lakierobejcy do wyrobów drewnopodobnych i płyt M D F. Nagły łoskot sprawił, że rozentuzjazmowana gawieć momentalnie ucichła, zamierając w oczekiwaniu na dalszy rozwój wypadków.